Tragiczna śmierć Kubry Aykut, dwudziestosześcioletniej influencerki z Turcji, wstrząsnęła jej liczną społecznością obserwujących w mediach społecznościowych. Wypadła ona z piątego piętra budynku w dzielnicy Sultanbeyli w Stambule, a policja obecnie prowadzi dochodzenie, aby wyjaśnić dokładne okoliczności tego zdarzenia. Kubra Aykut była nie tylko popularną postacią w mediach społecznościowych, gdzie na Instagramie obserwowało ją ponad dwieście tysięcy osób, a na TikToku jej profil miał ponad milion obserwujących, ale również aktorką, która zdobyła uznanie dzięki roli w filmie Wedding Without a Groom. Jej śmierć zbiegła się z okresem, w którym influencerka rzadziej pojawiała się online, co było spowodowane jej walką z zaburzeniami odżywiania, co sama przyznała po powrocie do aktywności w mediach po dwumiesięcznej przerwie. Śmierć Kubry wywołała falę niepokoju i smutku wśród jej fanów, a także zwróciła uwagę na presję, jaką mogą odczuwać osoby publiczne. Uroczystość żałobna odbyła się w kameralnym gronie w jej rodzinnym mieście Bursa, skupiając jedynie najbliższych i przyjaciół zmarłej. Policja nadal bada przyczyny i okoliczności jej tragicznego wypadku, w tym analizuje znaleziony list pożegnalny, który może rzucić światło na jej ostatnie chwile i emocjonalny stan. Śmierć Kubry Aykut, która miała miejsce dwudziestego trzeciego września, pozostaje przedmiotem intensywnego śledztwa i szeroko komentowana jest zarówno w mediach tureckich, jak i międzynarodowych. Tragiczne wydarzenia związane ze śmiercią Kubry Aykut wywołały szerokie echa zarówno w Turcji, jak i na całym świecie, rysując ponury obraz presji, z jaką muszą mierzyć się osoby publiczne, szczególnie w dobie mediów społecznościowych. Samobójstwo dwudziestosześciolatki, potwierdzone przez sekcję zwłok oraz znaleziony przy niej list pożegnalny, zwraca uwagę na ciężar, jaki niektórzy mogą odczuwać w wyniku życia w ciągłej obserwacji publicznej. List pożegnalny Kubry, w którym wyraziła uczucie osamotnienia i braku przynależności, mimo bycia dobrą osobą, oraz jej przekonanie, że bycie egoistą przynosi szczęście, podkreśla ból i rozpacz, które odczuwała. Słowa te stały się przedmiotem analizy nie tylko przez śledczych, ale i przez jej fanów oraz media, próbujących zrozumieć głębię jej cierpienia. Fakt, że Kubra pozostawiła także PIN do swojego telefonu, wskazuje na to, że chciała, aby treści w nim zawarte były dostępne dla śledczych lub rodziny. To może być kluczowe dla pełniejszego zrozumienia przyczyn jej decyzji i ostatnich chwil życia. Reakcja społeczności online, która wciąż wyraża żal i składa kondolencje na profilach społecznościowych Kubry, pokazuje, jak wielkie wrażenie zrobiła ona na swoich obserwatorach.
Wiele z tych wiadomości to wyrazy wsparcia dla rodziny i bliskich zmarłej, jak również refleksje nad presją, jaką internet i życie publiczne mogą wywierać na jednostki.